Gdy myślimy o świecie Wiedźmina, w pierwszej kolejności przychodzą nam do głowy pełne potworów mroczne lasy, zamglone bagna czy ruiny zamków, ewentualnie wielkie miasta, karczmy i wioski. Tego typu miejsca najczęściej odwiedza główny bohater gier i książek, Geralt z Rivii. Ale od czasu do czasu, zarówno w książkach, jak i grach, dają o sobie znać również istoty pochodzące z innych miejsc, bardzo bliskich, ale jednocześnie niemal zupełnie niedostępnych dla zwykłych ludzi. Mam na myśli mieszkańców mórz, jezior i rzek. Podwodny świat Wiedźmina to miejsce pełne tajemnic, pradawnych ras czy zapomnianych kultów i kultur, ale też niezwykle niebezpiecznych, czających się w głębinach istot. W dzisiejszym odcinku zanurzymy się w odmęty wiedźmińskiego uniwersum, by przyjrzeć się bliżej tajemniczej rasie VODYANOI, syrenom, które nie zawsze są takie, jakie opisują legendy, oraz innym stworzeniom zamieszkującym świat pod powierzchnią wody. Opowiem wam, jakie bóstwa czczą mieszkańcy nadbrzeżnych wiosek i jakie morskie potwory mogą wciągnąć nieostrożnych podróżników w otchłań, z której nie ma już powrotu. Czy głębiny w świecie Wiedźmina skrywają więcej tajemnic niż nam się wydaje? O tym przekonacie się w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. W ciągu około 500 lat ekspansji przez ludzi znanego nam z książek i gier kontynentu, zdołali oni go kompletnie zdominować i w trakcie wydarzeń w sadze i grach ludzie walczą w głównej mierze między sobą. A rola pozostałych ras, takich jak elfy i krasnoludy, nie mówiąc już o gnomach, wranach czy bobołakach, stała się w porównaniu do ludzi wręcz marginalna. Nie zawsze tak było, bo przed inwazją ludzi kontynent zdominowany był przez wspomniane przed chwilą elfy oraz krasnoludy, a jeszcze wcześniej przed ich przybyciem na kontynent głównie przez gnomy, wrany i bobołaki, co miało miejsce tysiące lat temu i o czym mówiłem wam w odcinku o prastarych cywilizacjach. Ale tak się składa, że w czasach, zanim na kontynencie pojawili się ludzie, żyły także inne, rozumne, wodne istoty, takie jak nimfy czy rusałki. Nie wiadomo, kiedy pojawiły się syreny czy VODYANOI, być może przybyli do tego świata wtedy, kiedy ludzie, wraz z koniunkcją sfer, ale faktem jest, że istoty tworzące podwodne cywilizacje nie zostały nigdy zdominowane przez ludzi, tak jak starsze rasy żyjące na lądzie. Nie zostali oni nigdy wypchnięci ze swych podwodnych miast, bo po prostu rasy żyjące na lądzie nie są przystosowane do życia pod wodą, a ekspansja ludzi na morze w czasach sagi i opowiadań trwa dopiero od niedawna. Dotychczas poznaliśmy kilka podwodnych ras i częściowo również ich kulturę i pomimo, że owe rasy ze sobą koegzystują, opowiem wam o nich po kolei.
O podwodnej cywilizacji vodyanoi, nazywanych również ryboludźmi, dowiadujemy się głównie z napisanego przez Andrzeja Sapkowskiego opowiadania pod tytułem Trochę poświęcenia oraz z pierwszej części growej trylogii, gdzie spotykamy kilku ich przedstawicieli i nawet możemy z jednym z nich porozmawiać. Ich cywilizacja rozwijała się w głębinach morza, równolegle z tymi rozwijającymi się na lądzie. Wiemy, że zamieszkują oni Wielkie Morze, a przynajmniej okolice miasta Bremerwurt, niedaleko którego prawdopodobnie znajduje się zamieszkiwane przez nich podwodne miasto Is, a także zamieszkują Pontar oraz Jezioro Wyzimskie. Prawdopodobnie wybudowali oni jednak także wiele innych miast znajdujących się w Wielkim Morzu. Przedstawiciele tej inteligentnej podwodnej rasy są istotami humanoidalnymi, w całości pokrytymi łuskami o muskularnych nogach, dzięki którym potrafią zwinnie się poruszać nawet po suchym lądzie. Nie mogą jednak spędzać na powierzchni zbyt dużo czasu, ponieważ posiadają skrzela, które służą im do oddychania pod wodą. Z tego powodu, kiedy mają zamiar spędzić na powierzchni więcej czasu, zakładają specjalne maski, które umożliwiają im oddychanie poza wodą. Pod maskami skrywają się jednak szerokie paszcze wypełnione stożkowatymi zębami. Poza tym posiadają wypukłe rybie oczy i zimne spojrzenie, które nie zdradza ich emocji. Na głowach posiadają także grzebienie, które sprawiają, iż wizualnie wydają się więksi, lecz jeśli chodzi o ich wzrost, to osiągają oni mniej więcej takie same rozmiary co ludzie. Wiadomo, że ich rasa zna techniki obróbki metali, dlatego też wojownicy vodyanoi są wyposażeni w hełmy czy zbroje wykonanego z czegoś, co wizualnie wygląda jak zaśniedziała miedź. Korzystają oni także z broni, takich jak włócznie, pozbawione jelców miecze czy broni przypominających berdysze. Co ciekawe, vodyanoi w pierwszej grze o przygodach Geralta z Rivii nie korzystają z broni, tylko walczą swoimi pazurami, choć początkowo twórcy gry chcieli wyposażyć ich w harpuny, które przedstawiciele tej rasy mieli jeszcze na grafikach koncepcyjnych. Ich społeczeństwo podzielone jest na kasty, z których dane było nam dotychczas poznać dwie, czyli opisywanych przeze mnie przed chwilą vodyanoi wojowników oraz kapłanów vodyanoi, którzy są przewodnikami religijnymi ryboludzi i którzy wizualnie wyróżniają się tym, że noszą charakterystyczne wysokie kapelusze oraz dzierżą laski. Pośród ryboludzi kwitną kulty podwodnych, potężnych istot. Takie potężne podwodne bóstwa użyczają swojej mocy kapłanom vodyanoi, którzy zyskują w ten sposób zdolności rzucania klątw i uroków. No i jeśli jesteśmy już przy kapłanach, to warto tu powiedzieć nieco więcej o wyznawanych przez vodyanoi kultach. Nie wiadomo, ile kultów jest wyznawanych przez różnych vodyanoi, ale jeśli chodzi o tych z Jeziora Wyzimskiego, to część z nich czci lokalną boginię Panią Jeziora, która co ciekawe czczona jest także przez mieszkańców pobliskiej wsi Odmęty, a inni przedstawiciele vodyanoi czczą z kolei władcę podwodnego miasta, żądnego krwi Dagona, który stanowi uosobienie siły i furii, które po wyjściu na ląd staje się wcielonym zniszczeniem. Jego wyznawcy wśród vodyanoi wysoko cenią sobie kamienie szlachetne, a w szczególności turkus, którym ozdabiają wiele wykonywanych przez siebie dzieł sztuki, ubrań czy budynków. On również czczony jest nie tylko przez vodyanoi, ale także przez żyjących na lądzie szaleńców, dokładniej ceglarzy zamieszkujących bagna nieopodal Wyzimy. Jednakże ceglarze wyznają nie tylko samego Dagona, ale także ogólnie wodnych panów, jak ich nazywają, czyli prawdopodobnie po prostu samych vodyanoi. Modlą się oni do posągów, które budują na ich cześć, a może cześć samego Dagona, gdyż identyczne posągi stawiane są przez vodyanoi właśnie Dagonowi. Ceglarze nawet komunikują się z wodnymi panami, pozostawiając na ołtarzu odpowiednie przedmioty. A wracając już do samych vodyanoi, to wiadomo, że jedno z ich miast znajduje się w Wielkim Morzu, niedaleko Bremerwurt, i prowadzą do niego bogato zdobione marmurowe schody. Legenda głosi, że Is znajdowało się niegdyś na suchym lądzie, lecz w pewnym momencie zostało całkowicie pochłonięte przez morze. Mieszkańcy Is w pewnym momencie mieli konflikt z poławiaczami z Bremerwurt i było blisko wojny pomiędzy ludźmi a ryboludźmi, której próbował zapobiec Biały Wilk i do której ostatecznie nie doszło dzięki poświęceniu syreny Shinas, która z miłości do ludzkiego księcia Aglowala poddała się magicznemu zabiegowi zamienienia jej płetwy na ludzkie nogi i która poślubiła księcia Aglowala. Samo miasto Is nawiązuje oczywiście do mitycznego miasta o takiej samej nazwie z celtyckich legend. Prawdopodobnie miasto vodyanoi znajduje się także w Jeziorze Wyzimskim i prawdopodobnie możemy nawet je zobaczyć na początku aktu czwartego w pierwszym Wiedźminie. Vodyanoi porozumiewają się oczywiście we własnym języku, choć niektórzy potrafią mówić także tak zwanym językiem wspólnym, czego przykładem może być czczący panią jeziora kapłan. Może on nawet nauczyć nieco Geralta ich języka.
Jak powiedzieć wiedźmin w waszym języku? Wiedmolol?
Ból musieć być. Bez bóla wychodzi głąb.
Świetnie. Zatem jestem Wiedmolol Ból.
Tak, ty być.
Inną rozumną rasą koegzystującą z vodyanoi są syreny. Tak przynajmniej nazywają się żeńskie przedstawicielki tej rasy, których samce nazywani są trytonami. Syreny i trytony to istoty wyglądające jak ludzie, które jednak zamiast nóg posiadają rybie ogony i mają nieco bardziej zielonkawy niż u ludzi kolor skóry. W przeciwieństwie do vodyanoi, syreny potrafią jednak oddychać na powierzchni i nie potrzebują do tego specjalnych masek. Mimo to żyją głównie pod wodą, gdzie posiadają rozbudowane społeczeństwa zamieszkujące podwodne miasta, które zresztą prawdopodobnie zamieszkują je z innymi podwodnymi rasami, takimi jak na przykład vodyanoi. Być może syreny również zamieszkują wspomniane już dzisiaj przeze mnie Is. Jeśli chodzi o ich społeczeństwa, to wiemy, że występują wśród nich wojownicy, ale też morszczynki, pełniące w ich społeczeństwie funkcję podobną do ludzkich czarodziejek. Morszczynki, podobnie jak czarodziejki, posiadają rozbudowaną wiedzę magiczną i potrafią na przykład stworzyć eliksir, po którego wypiciu syrena może się zamienić w człowieka, jak było w przypadku słynnej Shinas. Wiemy też, że potrafią korzystać z nekromancji. Swojego zmarłego ludzkiego kochanka przywróciła do życia kiedyś morszczynka Fukusia. Jeśli chodzi o język, jakiego używają syreny, podobnie jak nereidy, posługują się śpiewaną wersją starszej mowy, czyli języka używanego przez elfów. Tak samo jak w przypadku samej starszej mowy, nauczyć się jej mogą ludzie, czego przykładami mogą być Geralt i Essi Daven. Geralt został kiedyś nawet wynajęty jako tłumacz dla syreny Shinas i ludzkiego księcia Aglowala. Syreny trenują delfiny i używają ich jako wierzchowce, podobnie jak ludzie konie. Poza tym nawiązują relacje z innymi, nawet wielkimi i groźnymi wodnymi stworzeniami, jak na przykład ze słynnymi krakenami, które na ich zawołanie są w stanie zaatakować statek ludzi. W Wiedźminie 3 Dziki Gon mamy do czynienia z inną, groźniejszą odmianą syren, które są dodatkowo wyposażone w skrzydła, dzięki którym mogą latać. Potrafią one zmieniać swoją postać tak, że ich twarze przybierają bardziej rybi wygląd, ich paszcze są przepełnione kłami, a delikatne dłonie zastępują im szponiaste łapy. Ponadto istnieje jeszcze groźniejsza odmiana takich syren, znana jako echidny. Nie różnią się one jednak znacznie od wspomnianych przed chwilą syren, poza większym rozmiarem i siłą. Zarówno skrzydlate syreny, jak i echidny polują zazwyczaj w stadach. Co ciekawe, mieszkańcy skeligijskiej wioski Svorlag oddawali nawet cześć pewnej wyjątkowo silnej echidnie o imieniu Meluzyna, córce morszczynki Fukusi. Opowiadałem o tym kulcie więcej na odcinku o najmroczniejszych kultach w Wiedźminie, do którego obejrzenia was bardzo serdecznie zapraszam. Ale w skrócie, Meluzyna swego czasu uwiła sobie leże w jaskini niedaleko Svorlag i jako że była ona wyjątkowo duża i silna, mieszkańcy tej wioski zaczęli oddawać jej boską cześć. Dosłownie składali jej ofiary, w tym od święta nawet z ludzi, dzięki czemu Echidna nie musiała polować. Robili to, bo wierzyli, że potwór potrafi władać morzem i pogodą i że jeśli nie przestaną zaspokajać jej głodu, ta zacznie siać zniszczenie wśród ich floty. Po pewnym czasie Echidna przeszła jednak w stan hibernacji i przestała być zagrożeniem dla mieszkańców Svorlag. Nieco bardziej skomplikowana wydaje się być kwestia nimf, nereid, najad i rusałek, które wydają się być podgatunkami jednej rasy, a jednym z podgatunków tej rasy są prawdopodobnie również driady. Z informacji z książek i gier wyciągnąłem wnioski, że wszystkie gatunki, które wymieniłem, zbiorczo należą do nimf.
Nimf, które można podzielić na wiele podgatunków, czyli m.in. driady, w skrócie nimfy leśne, najady, znane szerzej jako rusałki, nimfy wodne, zamieszkujące jednak głównie słodkowodne akweny i ich okolice, czyli jeziora, rzeki i stawy. Oraz nereidy, kolejne nimfy wodne, lecz słonowodne, zamieszkujące morza, gdzie koegzystują z innymi morskimi rasami. Mają przyjazne stosunki z syrenami i zapewne niektórymi vodyanoi. Jako że jest to odcinek o wodnych cywilizacjach, skupię się na najadach i nereidach. Zarówno najady, jak i nereidy, podobnie jak driady, występują tylko w formie żeńskiej i rozmnażają się, wykorzystując samce innych humanoidalnych ras do prokreacji lub przemieniając młode dziewczyny innych ras w nimfy. Większość najad i nereid jest szczupłej i drobnej budowy, a jeśli chodzi o ich wzrost, to nie odbiega on od przeciętnych ludzi i elfów. Kolor ich skóry może być alabastrowo-biały, niebieskawy czy nawet zielony. Są one przystosowane do środowiska, w którym żyją, więc są sprawne fizycznie, ponadto są uważane za atrakcyjne zarówno dla ludzi, jak i elfów. Zdarza się też, że u najad i nereid występują błony między palcami, które ułatwiają im pływanie. Prawdopodobnie owe nimfy, pomimo że niektóre potrafią porozumiewać się językiem wspólnym, najlepsze relacje spośród humanoidalnych ras mają z elfami, które bardziej niż krasnoludy i ludzie żyją w zgodzie z naturą. Zresztą głównym językiem nereid i najad, podobnie jak u syren, są dialekty starszej mowy, którą zapożyczyły od właśnie elfów. Nereidy, podobnie jak syreny, używają śpiewanej wersji starszej mowy. Wiadomo, że nereidy, nimfy morskie, występują w Wielkim Morzu, gdzie tworzą podwodne społeczeństwo wraz z syrenami i trytonami. Najady, znane również jako rusałki, zamieszkują głównie jeziora i rzeki oraz ich okolice i pełnią często funkcję opiekunek tych akwenów. Co ciekawe, czarnowłose i białoskóre rusałki mogą być mylone z bruksami przez podobny do nich wygląd. No i w zasadzie to wodną nimfą jest także wyznawana przez mieszkańców Odmętów oraz niektórych vodyanoi pani jeziora, której służy zresztą lokalna najada i która utrzymywała kontakt z syreną Shinas. Pani jeziora jest dowodem na to, że niektóre nimfy posiadają zdolności magiczne. Ale oprócz inteligentnych ras tworzących zaawansowane podwodne cywilizacje, na morzu, w rzekach czy jeziorach przebywają także niebezpieczne potwory, dla których wodne akweny także są domem. No i tu wymienić można m.in. utopce i topielce, chyba najbardziej powszechne wodne potwory, występują zarówno w naturalnych, jak i sztucznych zbiornikach wodnych. Co ciekawe, nie pochodzą one od ludzi, którzy zginęli poprzez utonięcie, lecz są to po prostu potwory przybyłe na ten świat w wyniku koniunkcji sfer. Można je spotkać zarówno przy brzegu, jak i w wodzie, gdzie czują się pewnie, gdyż są świetnymi pływakami. Śmiertelnie niebezpieczne dla zwykłych ludzi.
Postrachem mórz są za to słynne, ogromne, wspomniane już dzisiaj przeze mnie krakeny. Są one w stanie niszczyć całe statki, a załoga w starciu z krakenem nie ma szans na przeżycie. Zdarza się, że krakeny są posłuszne syrenom. Innymi potworami zdolnymi rozbijać łodzie i statki są smokożółwie. Ogromne wodne potwory, które pomimo że nie są stworzeniami latającymi, zaliczane są do drakonidów. Kolejny morski potwór to kelpie, znany również jako morszczyniec, od którego nazwy Ciri wzięła imię dla swojego konia. Wedle przesądów kelpie potrafi przybierać postać pięknego rumaka, delfina czy nawet urodziwej kobiety. Są to jednak bzdury i w rzeczywistości morszczyniec zawsze wygląda jak kupa zielska. Z kolei groźnymi potworami rzecznymi są żagnice, nazywane początkowo geraltiami na cześć ich odkrywcy. Żagnica jest drapieżnym, bardzo groźnym potworem rzecznym. Posiada podłużne, przypominające przegniłe pięcielsko o licznych odnóżach i szczękach. Odżywia się ciepłokrwistymi zwierzętami, na przykład przewożonym przez ludzi na barkach bydłem, czy samymi ludźmi. Co ciekawe, owy gatunek długo przez naukowców uważany był za gatunek mityczny, w przeciwieństwie do wiedźminów, którzy doskonale znali te potwory. Wodnym insektoidem podobnym do żagnicy jest żrytwa. Drapieżny, wodny, lecz mniejszy pluskwiak. Mimo to są one w stanie wywalić łódkę czy przegryźć wiosło za pomocą swoich szczypców. Są jeszcze podwodne jadowite jaszczury, wippery, potwory posiadające ponoć co najmniej kilkadziesiąt zębów, które znane są z tego, że polują podobnie do kikimor. No i nie można zapomnieć o Kejranie, znanym z drugiego Wiedźmina potworze wzorowanym prawdopodobnie na wspomnianym chwilę temu krakenie. Był to wyjątkowy stwór stworzony przez niewymienionego z imienia czarodzieja. Ale w jeziorach, rzekach czy stawach występują jeszcze ciekawe potwory nie stanowiące raczej zagrożenia dla ludzi i są to wodniki, stworki o żabich pyskach i wyłupiastych oczach, które rechoczą jak żaby. Poza brudzeniem szlamem i błotem miejsc zamieszkania ludzi oraz podkradzaniem im jedzenia i niszczenia wyposażenia są raczej niegroźne. Oraz hippokampy, potwory wizualnie będące w połowie końmi, a w połowie rybami. Dokładniej hippokamp wyglądał jak koń z płetwami zamiast przednich kopyt, bez tylnych kopyt, zamiast tego z jedną płetwą tylną jak u ryb. Występują one zarówno w morzach, jak i wielkich jeziorach. Jest roślinożercą i bardzo trudno go spotkać, gdyż hippokampy są bardzo płochliwe. Bywają mylone z jeleniami morskimi i osłami morskimi. A zarówno wodnik, jak i hippokamp zostały opisane przez Sapkowskiego w jego najnowszej powieści, czyli Rozdrożu Kruków. A jeśli chodzi o różne ciekawostki, to z przecieków dotyczących wyciętego kontentu z Wiedźmina 3 Dziki Gon możemy się dowiedzieć, że początkowo w trzecim Wiedźminie miały pojawić się nereidy, które podobnie jak syreny miały być potworami. Z ich opisu wynika, że miały przebywać zarówno w wodzie, jak i na lądzie i w zależności od tego, w którym z tych miejsc by przebywały, miały zmieniać swój wygląd. Na lądzie miały wyglądać bardziej ludzko. I co ciekawe, nereidy miały posiadać umiejętność przyzwania Vippera do pomocy, więc te potwory także początkowo miały pojawić się w Dzikim Gonie. Przedstawienie VODYANOI i kultu Dagona w pierwszym Wiedźminie zostało prawdopodobnie zainspirowane opowiadaniem Widmo nad Innsmouth Lovecrafta. To w zasadzie tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek.
Ale jeszcze zanim skończę, chciałbym was poinformować, że stworzyłem playlistę na kanale z filmami na temat lore Wiedźmina, takimi jak ten film, czy z filmami takimi jak Zakazana magia w Wiedźminie, Pradawne cywilizacje w Wiedźminie, 5 legendarnych postaci w Wiedźminie, najmroczniejsze kulty w Wiedźminie, Historia świata Wiedźmin i tym podobne. Rozumiecie zapewne, o co chodzi. Po prostu były dotychczas na kanale playlisty poświęcone serii o szkołach wiedźmińskich, państwach w Wiedźminie czy filmom typu 100 ciekawostek, ale takie typowo lorowe filmy nie posiadały swojej playlisty. Był trochę bałagan, a teraz łatwiej będzie wam tego typu filmy znaleźć. Playlista póki co nazywa się Wiedźmiński Świat, Magia, Mity, Historia, ale nazwa może jeszcze ulec zmianie. Link do niej powinien wyświetlać się wam na końcu filmu, ale powinniście znaleźć go też gdzieś w opisie. Mówiłem już o tym na jednym z filmów w grudniu, ale myślę, że nie wszyscy mogli się o tym dowiedzieć. A jeśli chodzi o moje zdanie na temat nowego wiedźmińskiego anime od Netflixa, to znaczy Wiedźmin Syreny z Głębin, to obejrzałem tą bajkę czy film animowany i nie spodziewałem się żadnych fajerwerków, więc Netflix jak zawsze mnie nie zawiódł. I teraz uwaga na spoilery. Generalnie tak jak rozumiem, że medium, jakim jest anime, rządzi się swoimi prawami i wiadomo było, że Geralt będzie skakał na kilka metrów w górę, biegał po maskach Krakena, a Art będzie wyglądał jak Rasengan oraz wiadomo było, że twórcy tej bajki nie będą się trzymać fabuły z opowiadania, to nie mogę zrozumieć, dlaczego nie zdecydowali się nawet określić, dla kogo ma to być film. Bo patrząc na to, jak prosta i dziecinna jest ta fabuła, a jednocześnie do bajki dodano mnóstwo przekleństw i scen łóżkowych, to nie rozumiem, po co ten zabieg. Naprawdę mogliby się zdecydować, czy chcą zrobić bajkę skierowaną do dzieci z prostą, family-friendly fabułą, jaka miała miejsce w filmie, i wtedy mogliby sobie oszczędzić scen dla dorosłych, albo jeśli targetem mieli być dorośli, a prawdopodobnie mieli, to mogli zrobić tą fabułę nieco poważniejszą, nawet jeśli odbiegała od tego, z czym mieliśmy do czynienia w opowiadaniu. To mnie w tym wszystkim najbardziej rozczarowało. No ale nie o tym miał być dzisiejszy odcinek. Tak czy inaczej, to już wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym filmie. Zapraszam was jeszcze do subskrybowania, komentowania, lajkowania i wspierania kanału. W opisie znajdziecie też linki do mojego Facebooka i TikToka. Na razie.